Jeżeli zostawisz subskrypcję z dzwoneczkiem oraz dasz łapkę w górę pod filmem w ciągu najbliższych 10 sekund, to za 4 dni nie będziesz musiał iść do szkoły. Naprawdę. Siema, z tej strony Weziv. Przed filmem chciałem wam powiedzieć, że odnowiłem sklep z grafikami. A więc dzisiaj awatar kosztuje 4,99, miniaturka 4,99, a baner 14,99. Ale wprowadziłem dla was coś takiego jak zestawy. Pierwszy zestaw to starter. Kosztuje on 14,99 i zawiera baner oraz awatar. Następny zestaw to Starter Plus. Jest to ulepszony starter. Zawiera on baner, awatar oraz dwie miniaturki. Całość kosztuje 19,99. Ostatni najbardziej opłacalny zestaw to Premium. Zawiera on baner, awatar i 5 miniaturek. Kosztuje on 39,99. Wszystkie grafiki możecie zakupić poprzez Discorda, którego macie podanego w opisie. Dostępne płatności na ten moment to PaySafeCard, przelew oraz SMS-y, z tym, że niestety SMS-em będziecie musieli zapłacić dwa razy więcej, ponieważ strona, przez którą wypłacam pieniądze, pobiera aż 50% prowizji. Ja już nie przeszkadzam i zapraszam do obejrzenia filmu. Siema, z tej strony Weziv, jeszcze tak przed filmem chciałbym was zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz oczywiście wpadnięcia na mojego Instagrama WeziWT, ale przede wszystkim chciałbym was zachęcić do wzięcia udziału w konkursie na 1000 fałdolców. Jedyne co musicie zrobić, to zasubskrybować ten kanał wraz z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę pod tym filmem, napisać w komentarzu biorę udział, zasubskrybować kanał Weziv Vlog wraz z dzwoneczkiem oraz zostawić tam, pod jedynym filmem w sumie, łapkę w górę, no i najlepiej obejrzeć cały ten film. I to są jedyne wymagania po prostu do konkursu na 1000 fałdolców, także możecie sobie mega łatwo zgarnąć 1000 fałdolców. No a jeśli chcecie, abym wam przypiął serduszko, no to napiszcie w komentarzu szkoła, to ja wam przypnę serduszko, także każdy komentarz o treści szkoła serduszko, i także piszcie w komentarzu szkoła, ja wam przypnę serduszko, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama Weziwt, a my już przechodzimy do filmu. Dobra, a więc generalnie teraz powiem o tym, że niestety no to większość gameplay, po prostu właściwie to większość błędów będzie zaczerpniętych od innych twórców, po prostu nagrania będą od innych twórców tych błędów, a dlaczego? No musi tak być, ponieważ niestety serwery w Fortnite nie działały, no i gdyby po prostu nie to, to bym nie mógł nagrać tego filmu. Także linki do wszystkich twórców, od których pokazałem te błędy, znajdziecie w opisie. No i generalnie mam nadzieję, że chociaż do rana się te serwery naprawią, to może nie będę musiał właśnie robić tych wszystkich nagrań od tych twórców, tylko może będę mógł nagrać same, ale możliwe, że po prostu to są nagrania od innych twórców, możliwe, że gdzieś się już kiedyś widzieliście, także tutaj już od razu no mówię to na starcie, żeby potem nie było jakichś problemów i tak dalej.
Dobra, a więc generalnie pierwszy błąd będzie polegał na tym, że potrzebujemy mieć najpierw oczywiście no itemki od naszego ulubionego koleżki z błędów, czyli oczywiście od Ironmana. No i na czym polega ten błąd? Ten błąd polega na tym, że bierzemy sobie te itemki od Ironmana, a właściwie rękawice, bierzemy sobie papryczkę, to jest również ważne, jemy sobie papryczkę, wchodzimy do wody, próbujemy jak najszybciej po prostu pływać i w momencie, w którym wyskakujemy, używamy rękawic Ironmana tak, aby się wznieść do góry. Dzięki temu po prostu jakby możemy się unieść w powietrze i mega daleko lecieć do przodu. Sam glitch jest mega epicki i naprawdę pozwala mieć na przykład mega przewagę, jeśli chodzi o strefę, możemy szybko jakby, jak jesteśmy poza strefą, no dogonić i no jakby mieć spokój ze strefą, także po prostu jest to mega przydatny glitch. Jednak prosiłbym was o to, abyście jak już używacie takich glitchy, to używali ich z rozsądkiem, ponieważ generalnie to różne tego typu błędy są banowane, no i niestety po prostu wiele jest przypadków, że ludzie no wykorzystują zbyt często te błędy. No generalnie po jednym razie raczej za wykorzystanie takiego błędu nie dostaniecie bana, ale jak już skorzystacie z niego piąty, dziesiąty raz, no to po prostu jest prawdopodobieństwo, że dostaniecie bana. Raczej nie na zawsze, tylko na jakiś okres czasu, ale po prostu no to od razu tutaj informuję, żeby potem nie było. Cały film w sumie ma tylko charakter no jakby edukacyjny. Absolutnie nie namawiam do korzystania z tego błędu, na przykład żeby psuć innym grę czy coś takiego. Wręcz przeciwnie, w Fortnite chodzi o to, żeby po prostu każdy miał w nim zabawę i każdy mógł się świetnie bawić. Także pamiętajcie o tym po prostu, nie wykorzystujcie tych błędów, żeby innym przeszkadzać. No po prostu jak chcecie potrolować znajomych, no to oczywiście możecie takie coś wykorzystać, ale po prostu no, nie wykorzystujcie czegoś takiego, żeby innym przeszkadzać, ponieważ to Epic akurat surowo karze. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, co sądzicie o tym błędzie i co sądzicie o tym, że po prostu w Fortnite z tym Iron Manem, co po prostu niedawno wszedł do gry, jest tyle błędów, ponieważ naprawdę chyba z żadną postacią jeszcze w Fortnite nie było aż tyle błędów związanych. No i posłuchajcie, weźcie udział w konkursie na 1000 fałdolców, mówię po prostu w tej minucie o tym konkursie, także jeśli kogoś interesuje zgarnięcie 1000 fałdolców za darmo, no to zapraszam do zapoznania się właśnie ze wszystkimi zasadami. A wyniki konkursu oczywiście ogłoszę w ten piątek, także no już niedługo, także pośpieszcie się. No a my już przechodzimy do kolejnego błędu. Dobra, a więc generalnie to pewnie większość z was pamięta dobrze błąd, który przedstawiałem wam w ostatnim odcinku. Polegał on na użyciu supermocy Ironmana, właściwie jego rękawiczek. No i po prostu dzięki niemu unosiliśmy się w górę, no i potem powoli sobie opadaliśmy na crashpada, no i ten crashpad nas wybijał i pozwalał latać praktycznie po większości mapy. Jeśli nie wiecie, jak to wyglądało, no to generalnie no to zapraszam na poprzedni film, ponieważ tam pokazałem krok po kroku po prostu jak wykonać ten błąd, a ten błąd jest mega zabawny, no i w sumie mega śmieszny. Ja bym na przykład się zaczął śmiać, jakbym zobaczył coś takiego w grze, ponieważ no niecodziennie się widzi gracza, który po prostu sobie przelatuje koło was na przykład.
Także no, mega śmieszne sytuacje można tym po prostu wywołać, można sobie fajnie potrolować innych graczy i tak dalej. Tylko pamiętajcie, wszystko w imię dobrej zabawy i nie psujemy innym gry. Także pamiętajcie, bo to jest najważniejsze, żeby każdy po prostu miał fun z tej gry, no i każdy mógł się cieszyć tym, że po prostu w Fortnite jest tyle błędów. Bo właśnie o to w tym chodzi, żebyśmy tych błędów nie wykorzystywali do takich średnich po prostu celów, a żebyśmy wykorzystali, aby każdemu polepszyć humor. O to właśnie chodzi w tym Fortnite, także serio przestrzegam przed tym. No a jeśli w sumie nie będziecie się mnie słuchali, ponieważ nie musicie, no to myślę, że prędzej czy później możecie otrzymać za coś takiego bana, także serio uważajcie i nie przeszkadzajcie po prostu innym w grze. Dobra, a więc na pewno kojarzycie to miejsce, gdzie mamy tego robocika i on ma tam taką rękę i po prostu od tej ręki można się odbijać i on ma tam różne kończyny, od których można się odbijać. Generalnie takie mini bounce pady ma, można by powiedzieć. No i oczywiście, no to ludzie dosyć szybko wpadli na pomysł, żeby przetestować, że jeśli taka rękawica Ironmana tak dziwnie reaguje na crashpady, to co się stanie, jak zareaguje po prostu na zrobienie dokładnie tej samej czynności właśnie z tą ręką. No i no generalnie jak ten błąd się wykonuje, musimy sobie użyć tej rękawicy, no i musimy powoli opaść właśnie na mocy jeszcze tej rękawicy, na właśnie tą rękę, na miejsce, gdzie się odbijamy. No i w sumie no to wybijamy się naprawdę na mega wielką wysokość, chyba to jest sporo wyższa wysokość niż można się na nią zbudować, także mega dziwny jest ten błąd. No i co najśmieszniejsze, nie otrzymujemy żadnej straty HP, po prostu jak gdyby nigdy nic sobie lądujemy na ziemię. Także to jest jeszcze mega dziwniejsze. No i co, podzielcie się w ogóle swoimi opiniami na temat tego błędu, a my już przechodzimy do chyba bodajże ostatniego błędu. Dobra, a więc generalnie ten błąd jest dziecinnie prosty, no i nie wiem, czy tutaj jest potrzeba po prostu zapożyczania jakiegokolwiek nagrania, także po prostu wam opiszę ten błąd, no i ewentualnie jeśli po prostu nie będziecie wiedzieli, jak go zrobić, no to napiszcie o tym w komentarzu, a ja po prostu wam się to postaram wytłumaczyć albo coś takiego, ponieważ też nie chcę zapożyczać wszystkich trzech błędów, ponieważ jest to troszeczkę nie fair w stosunku do ludzi, którzy sobie serio robili te błędy, ale no niestety nie mogę tego inaczej zrobić, ponieważ jakby serwery w Fortnite nie działają, no i jakby nawet jakbym chciał, to nie mogę sobie nagrać. Także generalnie teraz opiszę wam ten błąd, jak go zrobić krok po kroku. Potrzebujemy mieć Ironmana oraz potrzebujemy mieć naszą ulubioną disco bombę. Jeśli mamy te dwie różne rzeczy, no to generalnie nic więcej nam do szczęścia nie potrzeba. Wchodzimy sobie do pokoju Ironmana, no i zanim on się zdąży tam na nas zdenerwować, że mu przeszkadzamy w domu, no to musimy to po prostu zadziałać na niego naszą piękną disco bombą. No i generalnie, jak już jakby na niego zadziałamy tą disco bombą, to kiedy on już powoli kończy tańczyć, nie kiedy skończy tańczyć, tylko po prostu wiecie, że już zaraz skończy, my po prostu sobie zaczynamy tańczyć. No i w tym momencie Iron Man nas nie tknie, jakby jesteśmy dla niego przyjaciółmi. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale po prostu on nas nie tknie. No i w ten sposób możemy szybko od niego jakby zdobyć itemki, wiadomo co robiąc po prostu. No i naprawdę jest to mega ciekawy błąd i w sumie sam się zastanawiam, jakim cudem to działa, ale naprawdę jest to mega dziwne, że takie rzeczy działają w tym Fortnite'cie. No i mam nadzieję, że dobrze wytłumaczyłem mniej więcej ten błąd, ponieważ no to raczej no nie będę tutaj dawał żadnego pokazu, jak to zrobić, ponieważ jest to na tyle proste, że nie ma nawet co. Także generalnie to mam nadzieję, że każdy zrozumiał, jak zrobić ten błąd. No i co, zostawcie tą łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, Weziv, zapraszam na mojego Discorda. Weźcie udział w konkursie na 1000 fałdolców, tutaj wam się wyświetla minuta, w której po prostu o tym konkursie mówię. Napiszcie w komentarzu szkoła, ja wam przypnę serduszko, także każdy komentarz, który ci szkoła serduszko, i także piszcie w komentarzu szkoła, a ja wam przypinam serduszko, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a ja się już będę z wami żegnał. Trzymajcie się, no i cześć.